Chciałam tak nagrać taki film bez komentarza, czyli po prostu będą wstawiane takie klatki z tego, co zrobiłyśmy w ten weekend. No nie ukrywam, że rzadko się widujemy, także każdą taką chwilę staram się też poświęcić naszej relacji. Gdzieś tam jak mamy jakieś zajęcia na uczelni, to właśnie staram się przyjeżdżać, żeby jednak pielęgnować tą relację. Mimo tego, że znamy się od liceum i w sumie rzadko się spotykamy, to i tak mamy cały czas ten kontakt. Codziennie praktycznie ze sobą rozmawiamy, także bardzo się cieszę, że mam taką osobę i no mówię, trzeba pielęgnować takie relacje. Także zapraszam Was do filmu bez komentarza. Przypominam Ci również, żebyś subskrybował mój kanał, zostawił dzwoneczek, żeby nie zapomnieć o żadnym filmie, łapkę pod filmem i komentarz, żebym wiedziała, że mnie wspierasz, że oglądasz. Subskrypcja dla mnie jest bardzo ważna, pozwoli to rozwinąć mój kanał, a troszkę rzeczy mam przygotowane w zanadrzu dla Was. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Niedługo też wyjeżdżam do fajnego miejsca, także też chciałabym z tej części świata nagrać dla Was fajnego vloga podróżniczego. Myślę, że takie niespotykane dosyć miejsce, nie pod palemkę, także oglądajcie i zasubskrybujcie mój kanał, żeby właśnie nie ominąć też tego podróżniczego filmu i zapraszam do oglądania dzisiejszego.
Yes.
Kochani, ja właśnie zapakowałam się do samochodu, właśnie ruszam zaraz do domu. Mam jakieś, no niecałe półtorej godziny jazdy. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten vlog, taki troszeczkę inny. Mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas. I co? Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Zostawcie koniecznie dzwoneczek, tak jak mówiłam, za każdym razem, żebyście nie przeoczyli żadnego filmu. Zostawcie również łapkę w górę i komentarz pod filmem. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa!